Cześć, witajcie, tutaj Lucyna, a dzisiaj ze mną jest
Steve w żółtej czapce, siemanko.
ta znana jako Klaudia.
Mhm.
I nagrywamy Skyblocka na serwerze, bo nie mamy własnego serwera. To smutne. Dobra. Kopiemy dirt.
Dobry.
Ale lagi mam.
Zostaw ten dirta pod skrzynią.
Mam jeszcze nety dirt.
A, nawet nie pytajcie się nawet, skąd mamy diaksową łopatę.
To znają już nas na tym serwerze. No sławne jesteśmy przecież.
No.
Idę dalej. IP serwera będzie w opisie, ała. No i ostrzegam, że ja w Skyblocka to nie umiem robić generatora kobla.
Ale ja umiem.
Jaj! Czekaj, trzeba zrobić platformę, żeby sadzonki nie wypadały.
Poczekaj, pierwszy
I tutaj będziemy sobie tak lekko cheatować, bo będziemy mieć sklep, bo to jest serwer, jej.
Nie. Ej, ej.
Na spawnie jest sklep i będziemy sobie kupować sadzonki, jak nie będziemy mieć, jak będziemy biedne. Tak?
No. Ale i tak jest przydatne sklep, bo tak to nie miałybyśmy sadzonek różnych innych drzew, tylko dębowe.
I w przyszłości jeszcze się pojawi seria z innego serwera, z Annie jeszcze, z Mariolą,
Tak.
jeszcze niektórym i z Borysem.
Ej, daj mi dirta. No nie sądzę, żeby się przedstawił.
Masz. A, Borys jest fajny. Dobra. Ścinamy drzewo.
Ale czekaj, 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 nie, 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 czekaj, czekaj. Bo pod drzewkiem trzeba zrobić nieskończone źródełko wody.
Co? Dobra, to ja tutaj kameruję pięknie, jak ty budujesz. Po co rogi robisz? Dirtem.
Nie robię.
To jest róg. Dobra, już wracam do kamerowania.
Gdzie?
Dirt nie, nie dirt.
Jezu, ale to jest takie...
No to jest straszne. Nie lubię skyblocków, ale...
Wipy mają fajnie.
No bo VIPy mają fajne.
Oni mają od razu generator kobla i nieskończone źródełko wody, domek.
Dobra, nieważne.
Ale VIPa sobie nie kupimy.
Tak. Będziemy płakać. Chyba że nam ktoś kupi. Nie no, żart.
<laughs> Spoczko.
Hop! Oj. Teraz będę się trenować w parkurze. Jej.
Hop, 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 hop.
Masz przecież siekierę, czemu nie ścinasz?
Bo mam lekkie lagi. A słoneczko wschodzi, patrz, patrz, patrz. Słoneczko wschodzi.
Wiesz co ci powiem? Zajrzyj do skrzyni i patrz, ile mamy drewna. Co ty robisz?
To drewno też mamy ze starej wyspy? A to dobrze.
No.
Widzicie, jak żółty Steve może rozmnażać drewno? Au.
Tak, rozmnażać.
Może pojawi się jeszcze seria z Lola.
Tak.
Tak.
Chcesz, albo ja sobie założę koza, a tobie dam buty. Boże, kozaczki. Ja tobie dam spodnie.
No, nienawidzę spodni w Minecrafcie.
Żółte są jak coś, bo byłem całym.
Żółta. Ja jesteśmy żółte. Jesteśmy rycerze żółtego kubraka.
A nie żółtej czapki?
Żółtych spodni. Bo my mamy wszystko oprócz żółtego kubraka, patrz.
Wiem.
Dobra, mam mrawki.
Ale nie wyglądają, te spodnie i buty wyglądają jak zielone, a je farbowałam na żółte.
No dobra, nieważne. Trzeba się sprężać, mało czasu.
Dobrze.
Bo filma nie wrzucę. Będzie źle.
Dobra. Więc tak, robimy generator kobla.
A ja postawię kaktusza.
I pokaż widzom, jak się robi generator kobla.
Dobrze, żeby byli wykształceni, nie to co ja. Też się pouczę. O, tutaj sobie stawię na skrzynce. Au!
Co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Żółte drzewo mi przeszkadza. Mamy sadzonki, jakby co? Mamy. Aha. Jest na spawnie przykładowy generator.
Dam, dam.
Działa, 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 działa. I co to jest przydatne, że jak się zrobi obsydian, to się klika wiaderkiem na obsydian i jest lawa. Pustym wiaderkiem oczywiście. I mamy netherowe brodawki. A to ja zrobię farmę. Czekaj, nakopię kobla. Nie ogar w skrzynce już robię, cieszę się. Niezmiernie. Dobra, dwa starczą. Ale mnie coś ścina.
Dobra, a mnie nie.
Zły fraps.
A po co ci kobla, jak mamy taki połowę? Połowę.
No to... Wiesz co?
Nic. A mam jeszcze dynię do sprzedania. I trochę nożyczek.
Patyki, chcesz patyka? To będę miała różdżkę magiczną. Tylko kop się koblu. Dobra, kobel się nie chce kopać.
Trzcina urosła.
Wow! Wypadłabym w moich żółtych spodniach.
Dobra, a powiesz mi, po co nam są 40 nici?
Na łóżko!
To starczy tylko na dwie wełny.
Ale nie pokażemy, co robi łóżko. Niech się widzowie sami domyślą.
Albo niech nie próbują.
Nie, no niech próbują.
Dobrze.
Cała wyspa będzie obsiana.
Ej, błagam cię.
No co tu masz miejsce do kicania?
Nie, wokół generatora kobla nie ma.
No. Hop. Dobrze. Tu.
A ty już nie posiałaś.
Tu. Suń się. Bo tu nie, bo tu woda nie. Ej, w ogóle dirta daj. Nie bij się. O.
To kaktus.
Kaktus.
Jezu, sama bym wypadła. Wiesz co, chyba ogrodzę nas liściami.
My bardzo szybko tutaj wykonujemy zadania. Zobaczyłam, widzę. Zobaczyłam. Widzę. No widzę, że bardzo szybko już mamy bardzo dużo zadań zrobionych. My ogólnie jesteśmy bardzo szybkie.
Dobra, to tak, generator kobla zrobiony.
Sadzone komu byś postawiła?
Aha. No i no wiesz, miejsce klasyczne. No tu.
Marchewki! Bany by była z nas dumna.
Może nas oglądnie? Mamy arbuzy już posiane?
Au, to mnie bije. Tak, tu jest arbuz, tu jest dynka, tu jest ziemniak, tu marchewka. A tu...
Czyli...
Ej, dobra, to już powoli będziemy kończyć.
Dobrze.
No bo... Ej, czekaj, bo ja dokładnie nie sprawdziłam, kiedy zaczęłyśmy nagrywać. Żeby nie było takiego faila, że będzie 5-minutowe nagranie. Dobra, czekaj, skakam.
Odłożyłaś wszystko? Buty też? Tam spodnie?
No, spodnie tak.
To ja sobie spodnie zabieram, będę żółta.
S. Homa. Tak, i specjalnie na ten odcinek zmieniłam skina. Bardzo ładny skin. No nie?
No.
I tak, możemy powiedzieć tak, że nic nie będziemy robiły, jak wy się nie będziecie patrzyli.
Co? Nie słyszałam.
<laughs> Że nic nie będziemy robiły, dopóki wy nie zobaczycie.
Tak.
Nie.
O, dobra, więc na sam koniec Klaudia pokaże, jak się kopie kobla.
O Boże.
<gasps> Kobel! Jaj, kobel, kobel, kobel. Brawo, kobel, kobel. Dobra, chodź. <gasps> Arbuz. Arbuza mamy tam.
Ej, mieczem.
Arbuz! Tak na odcinek masz. Pożegnamy się z arbuzem.
Chciałaś?
W łapce. Chodź na skrzynkę. O! A Klaudia ma ten Steve ma różowe podeszwy. A mam takie czerwone.
Prawda, to jest zenchantowane na ochrona 1.
Dobra, no chodź na skrzyneczkę. Żegnamy się.
Nie, tak się nie da na F5.
No, no to pa, do następnego odcinka.
Pa, pa. Ojej, sadzonkę zbiło.
Dnia.